Cześć, z tej strony Marek z kanału Tryb Solo. Dziś dwudziestego dziewiątego sierpnia mamy premierę nowego sezonu, nowego chapteru gry karcianej Disney Lorcana, który nazywa się Fabled. Z tej okazji otworzymy sobie Illumineer's Trove, zajrzymy sobie do środka i otworzymy sobie osiem boosterków, które są tu w środku, jako inaugurację nowego sezonu Lorcany. Jeśli śledzicie mój kanał, wiecie, że Lorcana pojawia się tutaj regularnie. Nie jest to oczywiście gra stricte solo, chociaż wyszły już dwa dodatki, w które można zagrać solo. Filmy o tych dodatkach znajdziecie u mnie na kanale, musicie sobie gdzieś tam poszukać. A tak jak mówię, dzisiaj jest premiera Fabled. Premiera w sklepach hobbystycznych dwudziestego dziewiątego sierpnia. Za tydzień jest premiera już taka ogólna, gdzie Lorcana będzie dostępna wszędzie. No i Illumineer's Trove to jest taki produkt, w którym dostajecie pudełeczko, bardzo ładne, tekturowe, w którym możecie sobie trzymać, e, waszą kolekcję, przynajmniej na początku. W środku mamy różne skarby. Mamy tutaj w środku osiem, to Wam od razu pokażę, osiem boosterów, czyli saszetek z losowymi kartami. Em, nie do końca losowymi, dlatego że tutaj zawsze mamy pewne karty z pewnej rzadkości gwarantowane, ale jakie karty trafimy, tego nie wiemy. Są to oczywiście zawsze karty z aktualnego chaptera z sezonu, czyli w tym przypadku z Fabled. osiem takich boosterów, zaraz sobie otworzymy. Mamy licznik punktów życia, tym razem bardzo ładny, taki foil z efektem foil, czyli z takim połyskiem, który jest zamiennikiem papierowego licznika, który znajduje się, czy bardziej papierowych znaczników, które znajdują się w taliach startowych. Mamy sześć bardzo ładnych kości, którymi oznaczamy sobie obrażenia, które nasi bohaterowie dostali. Ładne, z takim brokatem, z takim połyskiem i też używamy ich, możemy ich używać jako zamiennika tych zwykłych papierowych mm, znaczników obrażeń, które są zawsze dodawane w taliach startowych. A tu mamy ładne przekładki, które pozwolą Wam Waszą kolekcję sobie jakoś lepiej e, zorganizować w ramach tego pudełeczka. I teraz tak. Normalnie taki booster zawiera dwanaście kart, mamy zawsze sześć kart common, trzy uncommon, czyli tych takich najbardziej powszechnych, a potem mamy trzy karty już różnej rzadkości, to mogą być rare, super rare, legendary i enchanted. W tym sezonie Fabled doszły jeszcze dwie rzadkości kart. Mamy e, po pierwsze karty Epic, które są gdzieś tam z rzadkością pomiędzy Legendary i Enchanted, czyli mamy Legendary, Epic i Enchanted. I jeszcze mamy karty Iconic, które są w ogóle super, iber, ultra rzadkie. Ich jest jeszcze mniej niż kart Enchanted. Dla kolekcjonerów więcej rzeczy do zbierania, dla zwykłych graczy <laughs> może troszeczkę większe zamieszanie, bo kiedy mamy już osiem rzadkości kart, to, to trochę można się w tym pogubić. No, ale cóż, otwieramy sobie, bo tu nie ma co przeciągać. Głównym dzisiaj mięskiem tego filmu to jest otwieranie tych ośmiu boosterów, więc zobaczymy sobie, co tam w środku trafimy. Ja, jeśli chodzi o te Illumineer's Trove, czyli te takie właśnie produkty, gdzie mamy pudełko i, i, i boostery, Zazwyczaj mi się trafiały fajne karty. Hmm, zobaczymy. Także będziemy sobie tutaj otwierać jakoś je sprytnie. Ja nie jestem najlepszy w otwieraniu boosterów. Zazwyczaj do tego angażowałem moją córę, której aktualnie nie ma tutaj we Wrocławiu. Ona mi tutaj pomagała. Ona ma jakieś bardziej zgrabne, małe <laughs> rączki do otwierania kart, ale myślę, że sobie poradzimy. Od biedy mam nożyczki. Fabled to jest jeszcze też taki dosyć specyficzny zestaw, ponieważ chapter, ponieważ tutaj większość kart w tym chapterze to są przedruki, czy właściwie dodruki kart, które ukazały się w pierwszych bodajże czterech, czy trzech, czy czterech chapterach. W pierwszych czterech, dobrze mówię, tak. E, dlatego, że Ravensburger chce te karty rotować i to jest tak, że zawsze te takie najstarsze, wiadomo, e, sezony Lorcany nie będą gdzieś tam dostępne. I Fabled oni gdzieś tam dodrukowali te starsze karty i to jest też dlatego między innymi dosyć dobry moment dla ludzi, którzy chcieliby wejść do Lorcany, a wcześniej na przykład nigdy nie próbowali tej karcianki, dlatego że tutaj oprócz nowych kart, które są po raz pierwszy, czyli tych nowych, które właśnie pojawiły się w Fabled, mamy też karty, które były w pierwszych czterech sezonach, często już niedostępnych. Pierwszego sezonu First Chapter to chyba w ogóle nie można nigdzie kupić, tych późniejszych może gdzieś tam jeszcze znajdziecie. A tutaj mamy też te karty. Czyli to jest taki dobry punkt do rozpoczęcia przygody z Lorcaną, bo mamy tu zarówno karty nowe, ale mamy też karty, które były w pierwszych starszych sezonach. Ale już przeglądajmy. Tu mamy karty te powszechne, Common, Uncommon. Ja Lorcany oczywiście z nami grałem dużo, ale nie pamiętam już dokładnie wszystkich kart, które gdzieś tam pojawiły się wcześniej, bo tych kart już jest cała masa, więc jeśli kojarzycie karty z tych poprzednich sezonów, to spoko, ja nie będę mówił, która była, która jest dodrukiem, a która jest nowa, no bo mówię, aż, aż tak w głowie tych wszystkich kart nie mam. W razie na razie lecimy z kartami Common, mamy ich sześć, to jest tak poukładane, że te najrzadsze są gdzieś tam z tyłu, za nich dojdziemy do nich za chwilkę. Mother Knows Best, Lawrence, kartę Uncommon. Zobaczymy, co tu trafimy. Belle, no tą kartę to ja już na pewno z nami kojarzę. Tu zawsze macie oznaczenie, jaki to jest chapter, jaki to jest sezon i która to jest karta z ilu, czyli to jest sto pięćdziesiąta szósta z dwustu czterech, które znajdują się, znajdują się w tym sezonie. Nowych kart jest bodajże trzydzieści kilka. I zobaczmy, co tu mamy. Mamy kartę Rare, czyli rzadką, The Queen. Kolejną kartę rzadką i ta ostatnia to może być jakaś, w tym przypadku rzadka, zawsze ta ostatnia ma ten efekt taki foil. Tutaj ostatnia, czyli ta dwunasta zawsze w pudełku, no to to może być najczęściej jakaś taka super enchanted, iconic, w ogóle epic, nie wiadomo jaka. Zobaczymy, co nam się trafi. I ostatnia karta, reklamówka. I tu są zawsze takie obrazki, z których możecie sobie potem, jeśli Wam się uda wszystkie uzbierać, ułożyć po prostu obrazek. dwanaście kart. No i otwórzmy sobie pozostałe. Ja sobie będę gdzieś te karty może tutaj odkładał. Dobra, otwórzmy sobie kolejny boosterek. Jak to jakoś sprytnie.
To zawsze staram się tak jakoś otworzyć, żeby tych kart nie, nie zmasakrować, ale powiem Wam szczerze, że często nożyczki to jest najsensowniejsza opcja, o ile oczywiście nie ciachniecie tego tak, żeby coś tam sobie poprzecinać. Możecie też zwrócić uwagę, jeśli jesteście nowi w Lorcanie, że te boostery mają różne grafiki. Trzy zawsze różne są grafiki, ale to nie ma żadnego znaczenia. Po prostu grafiki są różne, ale zawsze w tych boosterach z danego chaptera są po prostu karty z danego chaptera. Dobra. Hear what has been heard. Zawsze jeszcze powtarzałem przy unboxingu, przy otwieraniu saszetek. Super te grafiki właśnie. Z Lorcaną, że strasznie podobają mi się ilustracje, podoba mi się strasznie to, że te ilustracje są rysowane specjalnie dla Lorcany, to nie są jakieś kadry gotowe z filmów, to są po prostu ilustracje przygotowane dla tej karcianki. No i wizualnie miazga. I co my tu będziemy mieli dalej? Hop, znowu kartę rzadką. Wow, a to już jest, teraz nie wiem, który to jest. To jest któraś z tych nowych chyba. Dobra, jestem z powrotem, chciałem sobie zweryfikować. Nie, no to jest karta po prostu Legendary, tylko że ona ma troszeczkę inny, mam wrażenie, wygląd tutaj w tym sezonie Fabled, ale super, trafia nam się karta Legendary Mickey Mouse Brave Little Prince i e, mamy kartę tutaj tą ostatnią już foil zwykłą i jakąś inną, widzicie, grafikę. I to jest właśnie to, o czym mówiłem, że troszeczkę osiem różnych rzadkości powoduje pewne już zamieszanie, bo już nawet z tych ikon yy, to można się już poplątać. Zwłaszcza mi chodzi o te ikony takie tych kart rzadszych, bo te ikony tych kart Common, Uncommon, Rare, Super Rare, no to jakby łatwo zapamiętać, ale te inne wszystkie są z jakimś połyskiem, z jakimś tam foilem i można się pogubić. Stitcha mamy, ukochanego przez wszystkich, Casa Madrigal, tu też karta z dodruku, to już kojarzę, Max Goof, Make the Potion, Flounder, Flounder, Flounder kojarzę. E, dobra, Common, Uncommon, patrzmy, co tu mamy. I mamy kartę rzadką. Mamy kartę super rzadką. Wow! I mamy Dumbo, który jest kartą legendarną i ma ten taki, nie wiem, czy widzicie efekt, że tutaj mamy połysk, to mamy po prostu to tak pod palcem nawet czuć, takie bardziej gładkie. Super! No widzicie, trafiły się nam już dwie karty legendarne. Może to nie są te karty epickie, nie są te karty iconic czy jakieś tam enchanted, ale dwie karty legendarne.
Wypas. Dlatego ja mówię, ja bardzo lubię Illumineer's Trove. Illumineer's Trove to jest... Zawsze mam szczęście co do tych, do tych pudełek i jakoś zawsze mam wrażenie, że fajniejsze karty mi się trafiają w tych Illumineer's Trove niż w jakichś innych paczkach. E, oczywiście dużo ludzi, są ludzie, są jakieś tam teorie, że oni wolą, niektórzy wolą kupować booster boxy, czyli te pudełka, gdzie jest najwięcej, bo tam jest największa szansa. Ja już widziałem, dużo ludzi właśnie pisało, że o, że oni to jednak kupują jakieś tam te Illumineer's Trove, bo tam więcej kart im się trafiło. No a to jest wiadomo, wszystko kwestia szczęścia. TikTok. Że widzicie, Lorcanie udało się mnie zmylić, bo już nie byłem pewien, czy te karty legendarne to są legendarne, ale te Iconic i Epic, one mają troszeczkę inną grafikę, bo są od brzegu do brzegu. Zobaczymy, czy nam się uda coś z tego trafić. Okej. I... I... Okej. Karta rzadka. Karta rzadka. I zwykła, ale z takim połyskiem. Odłóżmy sobie i zostały nam cztery jeszcze boostery. Zobaczmy, co tam mamy ciekawego. Ja jakoś nie mam jakiejś zawsze dobrej metody na otwieranie tych boosterów. Zawsze się tu męczę przed kamerą. Chciałem to jakoś tak ładnie otworzyć. Tak jakoś, wiecie, z gracją, a nigdy mi nie wychodzi. Hop, zobaczmy, co tu mamy. Ursula, Elsa, P J Pete. No to właśnie mamy tych różnych bohaterów, których mieliśmy w pierwszych chapterach gdzieś tam dodrukowanych, ulubionych. Te karty powszechne, common, uncommon, ja je tutaj tak szybciej przewijam, się nad nimi nie skupiam, ale to nie jest tak, że to są złe karty, to są często bardzo dobre karty do tworzenia właśnie talii. Yy, tylko po prostu nie są jakieś super rzadkie. <laughs> Hop, ok, karta rzadka, Beast, rzadka i ok, mam Bellę z tym połyskiem. Wiem, że są ludzie, co bardzo lubią te karty z połyskiem i te chyba nam się trafiły, chociaż nie, to już może mieliśmy. A mam wrażenie, że różne. Są ludzie, co uwielbiają te karty z połyskiem i też próbują sobie takich gdzieś tam zbierać czy kolekcjonować. Ale ja mówię, ja, ja jestem z takich graczy Lorcany bardziej, którzy no, otwórz się. No czemu nie chce się otworzyć? Jestem bardziej z takich graczy, którzy raczej grają niż kolekcjonują. Ja nie mam jakiejś takiej napinki, żeby teraz, wiecie, zebrać wszystko, żeby, nie wiem, skompletować każdy chapter, gdzieś tam, nie wiem, no po prostu dla mnie to jest fun i zabawa. Oglądanie tych kart, granie nimi. Oczywiście jak się trafią jakieś rzadkie karty, to super, ale to nie jest <laughs> Kubuś Puchatek, jest tak. A to nie jest tak, że ja mam jakąś tam napinkę na zbieranie, ale rozumiem. Wiem, że są ludzie, którzy na przykład taką Lorcanę, to głównie kolekcjonują dla, dla zbierania po prostu. I też nie ma w tym nic złego. Ok, common, uncommon, LeFou. Mamy kartę rzadką. Mamy kartę super rzadką. I mamy kartę zwykłą, ale z połyskiem Enchantress. No patrzcie, jakie te grafiki są super. To jest właśnie to. Lorcana wizualnie jest na wypasie. Dobra, otwórzmy, otwórzmy, otwórzmy. Ciężko się otwiera, ale przynajmniej mamy gwarancję, że faktycznie wszystko jest tutaj nieruszane i dziewiczo, dziewiczo pozamykane. Daisy Duck, Timothy Mouse, You Can Fly. Jakoś tak może nieprofesjonalnie to otwieram, bo to widziałem czasem te filmy, tak robię od góry. Ja to sobie tak będę przeglądał. Mufasa, ok, Benja, Donald Duck, Juliet Madrigal i Hearts of Te Fiti, karta rzadka, karta super rzadka Lilo i zwykła karta Card Soldiers, ale z tym efektem foil. No i co, moi drodzy, został nam ostatni boosterek. Dwie karty yy, legendarne już mamy. Jak dla mnie to już jest dobrze, to jest bardzo dobra dla mnie statystyka, bo jednak yy, no karty Legendary, Enchanted, no i teraz te nowe, Epic, Iconic, no to, to nie jest łatwo zebrać, nie jest łatwo znaleźć. The Queen. Nie liczę nawet, że tu trafię na jakąś Enchanted, ale nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiadomo. Agrabah. Ok, kolejna lokacja Hidden Cove. Same lokacje, Develop Your Brain, Tiana, Dumbo, ok. Mhm. Dig a Little Deeper. Tuk, tuk. Ok, Moana, rzadka. Kuzco, rzadka. I ok, Grand Pabbie, rzadka. No ale nie jest źle. Gdzie mamy te nasze karty? Coś nam trafiły takie bardzo fajne. Zaraz je tu gdzieś znajdziemy. Tu nam się trafiła, proszę. Mickey Mouse, karta legendarna. I gdzieś tu mieliśmy kartę jeszcze legendarną tego Dumbo naszego. Gdzie on się tutaj przed nami ukrył? O, jeszcze Dumbo tu gdzieś nam trafił z tym połyskiem takim. Także super. To tyle. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, czy Fabled Was kusi, czy planujecie e, kupić, czy nie planujecie kupić jakieś dodatki, jakieś startery, jakieś tam boostery.
Ym, oczywiście, jeśli zbieracie wszystko, no to dla samych kart może nie wiem, czy aż tak, bo z jednej strony mamy tutaj dużo dodruków, ale z drugiej strony mamy te karty epickie i karty w ogóle iconic, których wcześniej nie było, więc jak zbieracie, to jest to na pewno coś dla Was. Bardzo dziękuję za obejrzenie, no i myślę, że na kanale pojawi się jeszcze jeden film, w którym pokażę Wam bardziej już te ogólnie produkty, które w tym sezonie Lorcany Fabled się pojawiły. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!